Serdecznie witamy Państwa na hali Mosir w Krynicy Zdroju. Cieszymy się, że już kolejny raz udało nam się zorganizować na lodowisku turniej kwalifikacyjny Czerkawski Cup, którego głównym organizatorem przy wsparciu gminy Krynica Zdrój jest pan Mariusz Czerkawski i zespół, z którym pracuje. Są to rozgrywki mini hokeja, w turnieju bierze udział 8 zespołów. Trzy najlepsze drużyny zakwalifikują się do turnieju finałowego, który w poprzednich latach rozgrywany bywał na Stadionie Narodowym. Nie wiadomo, jak będzie w tym roku z powodu takiego, że na Stadionie Narodowym, jak wiemy, jest umieszczony szpital covidowy, więc rozgrywki finałowe mogą odbyć się w innym mieście. Ale najważniejsze jest to, że dzisiaj cieszymy się ze zdrowej, sportowej rywalizacji najmłodszych adeptów hokeja. Liczymy na to, że podczas turnieju zobaczymy mnóstwo pięknych akcji, dobrych zagrań, ale przede wszystkim liczymy na dobrą i zdrową rywalizację tych najmłodszych, bo o to w tym wszystkim na tym etapie ich przygody ze sportem chodzi.
Możemy się spotkać tutaj w Krynicy, jeszcze przed samą ceremonią otwarcia. Witamy pana burmistrza. Proszę, brawa. Bardzo dziękujemy za gościnę, dziękujemy za gościnę tutaj zarządowi klubu. Także brawa, bardzo proszę. Wielką przyjemnością wróciliśmy do Krynicy po dwóch latach, także fajnie nam się wraca do miast, do ośrodków, gdzie jest bardzo dobra atmosfera dla hokeja i mamy nadzieję, że nasze turnieje też pomagają, żeby to wsparcie dla klubów, stowarzyszeń lokalnych było jeszcze większe, ale tutaj Kryniczanie nie narzekają i się bardzo dobrze czują i czują wsparcie ze strony gospodarzy, ze strony miasta.
My jesteśmy w komplecie. Uważam, że tak jak powiedział Wojtek, oczywiście, że każdy chce wygrać, każdy chce awansować do tego finału Czerkawski Cup już za kilka miesięcy, ale na pewno najważniejsze jest właśnie to, że dzielicie tą pasję, że chcecie zostać sportowcami, hokeistami, że chcecie, macie ten charakter, który by pozwolił na to, że kiedyś może będziemy właśnie oglądać wasze występy w reprezentacji Polski, czy na Igrzyskach Olimpijskich, Mistrzostwach Świata, oczywiście w zestawieniach klubowych, czy kiedyś może w innych ligach w Europie czy na świecie. Także trzymamy za Was kciuki, uważam oficjalnie turniej za otwarty i oczywiście oddaję głos tutaj burmistrzowi.
Ja bardzo się cieszę oczywiście, że do Krynicy Zdroju powrócił Czerkawski Cup. Dziękuję panu Mariuszowi za to, że jest tutaj z nami, że ten turniej można w Krynicy Zdroju zorganizować. Jesteśmy zawsze otwarci na tego typu inicjatywy. Cieszymy się, że tyle młodzieży jest tutaj. Grajcie twardo, ale grajcie fair, tak żeby osiągać jak najlepsze wyniki. Patrzy na was największa legenda polskiego hokeja, także próbujcie się wybijać, nie bójcie się być odważnymi, nie bójcie się walczyć. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo.
W imieniu Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji również chciałbym wszystkich serdecznie przywitać, rodziców, trenerów, organizatorów, Mariusza, a przede wszystkim Was, dzieciaki, życzyć Wam powodzenia w tych dzisiejszych zawodach, jak najwięcej dobrej gry, jak najwięcej bramek, jak najwięcej uśmiechu, a przede wszystkim radości z tej gry, bo w Waszym wieku to jest najważniejsze. Bawcie się, grajcie, trenujcie, uprawiajcie tą piękną dyscyplinę. Wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, dziękuję za komplement. Ale panie burmistrzu, z tą legendą to bym uważał, bo tam Andrzej Tkacz stoi. No, zatrzymał kiedyś Związek Radziecki w 76, także nie wiem. Witam wszystkich, Mariusz Czerkawski z tej strony, ze mną świetny kiedyś też zawodnik, trener Andrzej Tkacz, oczywiście nasza legenda bramkarska z 76 roku.
Andrzej Tkacz.
No jesteśmy oczywiście w Krynicy Zdroju na ósmej już edycji Czerkawski Cup. Szukamy najlepszych trzech drużyn tutaj z tych kwalifikacji. Oczywiście te trzy najlepsze dostaną awans do finału już za kilka miesięcy Czerkawski Cup, który odbędzie się u gospodarza ostatnich zwycięstw, czyli w Nowym Targu. No jesteśmy oczywiście w też kolebce takiego hokeja. Świetne, świetne miejsce, dobre warunki do uprawiania hokeja. Trenerze, może dwa słowa na temat tutaj poziomu zawodników i tego, jak do tej pory te dzieciaki, jak obserwujemy, jak się rozwijają i czy jest nadzieja na to, że kiedyś będziemy obserwować ich w mistrzostwach na przykład świata, czy na Igrzyskach Olimpijskich, no bo jednak ten nasz polski hokej potrzebuje trochę wsparcia.
Kiedyśmy zaczynali, była taka idea, żeby rozpropagować ten hokej w możliwie wszystkich hokejowych miastach, gdzie był już hokej, gdzie chwilowo zaginął i to nam się udaje odbudować. I są takie przykłady, jak przykładowo Bydgoszcz, gdzie hokej przez jakiś czas zupełnie zaginął, w tej chwili odbudowywuje się i to jest jedna rzecz. Druga była, żeby tym dzieciom wynagrodzić tą pracę taką żmudną To była idea Mariusza, finał na Stadionie Narodowym. Jest to atrakcja dla tych dzieci wielka, także na pewno to zdaje w tym sensie swoje zadanie.
Tak, na pewno, tak to jak trener Andrzej Tkacz wspomniał, czy drużyna z Poznania, z Lublina, Dębica przecież świetnie się rozwija, tak jak trener wspomniał, Bydgoszcz, to Cieszyn, także Lublin oczywiście wspominałem, także naprawdę cieszymy się z tego, że te dzieciaki jednak uprawiają ten sport. Oczywiście wielkie słowa wsparcia i podziękowania dla trenerów, dla opiekunów, dla rodziców, którzy przecież jednak też swój czas poświęcają i środki na to, żeby tych naszych hokeistów i hokeistek było coraz jak najwięcej. Także mam nadzieję, że na tym turnieju też będzie sporo na pewno ciekawych meczów i emocjonujących. Trzymamy za wszystkich kciuki i do zobaczenia przy następnych edycjach.
I jeszcze warto dodać, że w tych rozgrywkach bierze udział 26 do 29 zespołów klubowych i to każdy z innego miasta. Także to najlepiej świadczy o tym, że pomaleńku, ale rozbudowujemy ten hokej w Polsce.
Absolutnie, no pozdrawiamy też zawodników z Gdyni chociażby, gdzie przecież tego Gdynia, Malbork, Elbląg, także to naprawdę cieszy.
Gdynia, Malbork, Elbląg.
Pozdrawiamy, do zobaczenia.
Tak jak źródło Kryniczanki, tak moje serce bije dla Krynicy.